Jest! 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 Ale strzelisko! Jest gold. <laughs> Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach. Wreszcie wychodziłem. Wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem.
Siemka wszystkim. Wreszcie doszedłem na miejscówkę. Jeszcze nie wykopałem ani jednego dołka, a już mam pełen plecak fantów. Ci, którzy oglądali moje ostatnie filmy, to fajny temat, bo na dzikim wysypisku śmieci znalazłem parę fajnych fantów. Warto obejrzeć filmy. A tutaj, w tym miejscu, jestem oddalony o jakieś 200 metrów, może 250 od takich pozycji, gdzie carskie wojsko było okopane. I nie wiem, czy bronili tych pozycji, czy po prostu tu stacjonowali. W każdym bądź razie tamte miejsca z roku na rok są po prostu zaśmiecane. Kilka lat temu znajdowałem tam piękne fanty. Teraz niestety trzeba uciekać coraz dalej w las, bo nie da się kopać w śmietniku. Więc co, zaczynam, odpalam piszczałkę i widzimy się od razu przy pierwszym sygnale. Aha, i piszcie, piszcie jaka jest jakość, bo już jedziemy na nowej kamerce. Coś widzę kolorowego, ładnego. Nie wiem co to.
Nie wiem, co to jest. Albo pierwszy strzał, nie wierzę. Czyżby to mogłaby być... Nie, myślałem, że pieczęć jakaś. Ładny przedmiocik. Mosiężny. Pierwszy strzał. Ale jeszcze bateria mi się ładuje i nie mogłem założyć na czołówkę. Ale piękne, coś pięknego. Okej, pierwszy fant. Jedziemy dalej. I co wam jeszcze powiem? W połowie sierpnia byłem na wyprawie, kilkudniowej zresztą, do wyschniętego jeziora. Oj, powiem wam, mega wypad. Komary trochę mnie pocięły, ale mega wypad. Wreszcie odszukałem to, czego szukałem już kilka lat. Mam tylko jedną nadzieję, że to, co znalazłem, jest tego jeszcze więcej. Niedługo zacznę montować film, ponieważ materiału mam kilka godzin. Tu coś mam. Materiału mam kilka godzin i po prostu no też nie mam czasu. A druga sprawa, powiem tak. Wszelkie fanty i wszystkie rzeczy, które znalazłem tam na dnie jeziora, od razu wam mówię, one trafiają do instytucji, do ludzi, do tych wszystkich, którym się to należy. Także nie przywłaszczam ich dla siebie, a że takie rzeczy długo trwają, jeszcze w trakcie jestem załatwiania pewnych spraw. Dlatego jeszcze nie puszczałem tego filmu, ale wkrótce puszczę i będzie mega. Tutaj jest ten sygnalik. Ale w takim piaseczku moniak to jest coś wspaniałego. Przysypałem chyba. I takie miejscóweczki. O! Kurde, myślałem, że coś tam dygła tu. Kolejny polmus. I takie miejscóweczki. Niestety, ale trzeba robić miejsce w miejsce. Będzie dużo kapsli, ale nieraz warto. Jeden strzał robi fajny temat.
A jeśli chodzi o to kolorowe, które znalazłem na początku, jeśli wiecie, to piszcie w komentarzach, co to jest. Będę wdzięczny. W miarę płyciutko leży. Albo kulka, albo moniak. Mhm. Cóż to może być? Nie wiem, co to. Albo minimalna klamerka, albo tu jest, może to kotwica? Coś mi tak kolorek prześwituje. Widzicie tu na dole takie jakby troszeczkę złote, ale coś prześwituje. Umyjemy w domu, zobaczymy. Tuż koło tej klamereczki, tu miałem sygnał i tu coś jest, nie wiem jeszcze co. O, folioza chyba. Tak. Myślałem, że coś fajnego. Tak, folioza. O, jest. Jest pierwszy moniar.
Jak troszkę wyschnie, to wrócimy tu do niej. I jak trafiacie taką miejscóweczkę, to warto naprawdę miejsce w miejsce chodzić. Bo spójrzcie, tu chyba ktoś wykopał dołek. Już widziałem coś takiego. Pięknie bije. Ale miejsce w miejscu trzeba po takim czymś chodzić. Śmieci będzie dużo. Jeszcze tu coś jest.